Czy zdarzyło się coś złego, czy dobrego? Czy rozmowy Trumpa z Putinem i te wszystkie wypowiedzi <clears throat> polityków amerykańskich państwo przyjmują z nadzieją czy niepokojem? Krzysztof Bosak.
Znaczy, zdarzyło się dużo, ale jest jeszcze za wcześnie, żeby oceniać. Dzieje się dokładnie to, co zapowiadali ludzie Trumpa i sam prezydent Trump przed wyborami, czyli rozpoczynają się negocjacje nad zakończeniem wojny. No i siłą rzeczy te negocjacje wywołują niepokój, wywołują reakcje. To, co jest interesujące w tej sytuacji, to że stroną do negocjacji nie jest tylko Rosja, stroną do negocjacji jest jak najbardziej także Europa. I nie wiem, czy szeroko pojęta Europa z perspektywy amerykańskiej nie jest nawet istotniejszym partnerem do negocjacji niż sama Rosja, bo ze strony Rosji po prostu tutaj się wysiłek wojenny ma zakończyć, natomiast ze strony Europy oczekiwane są wydatki, oczekiwane jest zaangażowanie wojskowe, oczekiwane jest bardzo wiele rzeczy, co do których kompletnie w Europie nie ma żadnego porozumienia.
No właśnie, ponoć Amerykanie wysłali do przywódców europejskich, już daję panu głos, wysłali podobno zapytanie dotyczące tego, ile mogłyby te kraje wysłać wojska na Ukrainę.
I na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę.